Witamy ponownie. Tutaj mamy gdzieś <clears throat> chłopaków, którzy nam pomagają. Kibiców. Jesteśmy właśnie na terenie MWG Mazury. Proszę bardzo. Pogoda jest <clears throat> fajna, wychodzi słońce. Tutaj jeszcze mamy wszędzie takie tabliczki, że do gołębników, <clears throat> żeby nikt obcy nie przechodził. A chłopcy już kończą ostatni gołębnik, także to jeszcze zajmie dosłownie kilkanaście minut. Tak wygląda teren, pokażę może niebo. Myślę, że pogoda na lot jest naprawdę, naprawdę ok. Mamy chyba około 16 czy 17 stopni. Witamy wszystkich hodowców na gołębniku WG Mazury. Koszujemy już ostatni gołębnik. Jedziemy do miejscowości Pisz na trening. To jest około 40 km, może troszkę ponad. 42 to maks. Mamy godzinę w pół do szóstej. Jeszcze kilka minut nam się zejdzie. O, tu panowie pomagają.
Ja się nie podpisałem, mam nadzieję.
Nasz nowy uczestnik, znaczy nowy, bo Marcina jeszcze nie było. Marcin koszy pierwszy raz, może Marcin się przedstawisz.
Marcin Olszewski, witam.
Witamy wszystkich. I tu już został ostatni gołębnik i tradycyjnie jest to koszowanie bez, <clears throat> nie kładziemy ich na antenę, koszowane są wszystkie z automatu, natomiast tak jak zwykle odbijają się te, które przylecą. Także około siódmej myślę, że wypuścimy, coś tam nagramy na miejscu.
Dawaj!
No tak to wygląda. Tu jeszcze Sylwek resztę gołębi właśnie wygania taką kratką, także ja przymknę, żeby nic nie wyszło. O, proszę bardzo, tak to wygląda.
Spraw technicznych.
Za 20, jest za 27, także ja tutaj nie obejmę z dwóch stron, a może z tyłu stanąć. Jak to wygląda? Teren także. Wypuszczaj, wypuszczajcie! Taki wypuszczone z dwóch stron. Jest taka pogoda. Słońce się przebija. Delikatnie pochmurno. Także na razie o, są w jednej grupie. Słoneczko się przebija przez chmury, także nie jest źle. Gdzieś się oddzielają. Są nade mną. Tutaj chłopcy jeszcze robią zdjęcia. Marcin, zrób filmik, robisz czy zdjęcia?
Zdjęcia czy filmik mam?
To zdjęcia mi pyknij, jakbyś mógł. I mi wyślesz. O, już troszkę odeszły. Praktycznie w kierunku jedna grupa, oby tak. O, jeszcze zawracają.
Lekko zaszło teraz.
Wszystkie wyszły, fajnie się rozciągają. Tutaj Robert też chyba coś tam nagrywa. Nagrywasz, Robert, i ty? O, widać, jak się rozciągają. Zaszły na chmurę, więc nie widać. O.
No i lekko się rwą.
Powoli tak, zaczynają się rwać delikatnie. Już się rozbijają na grupy, na 3, na 4 nawet się rozbiły.
Ostro idzie ładnie.
Ładnie chodzą. Chłopaki też nagrywają, widzę.
Trzy grupki teraz są.
Teren ok, pogoda też w miarę.
Pogoda zaraz wyjdzie słoneczko z powrotem.
O, wychodzi, zachodzi jak chmurka, to
Już jest pięć grupek.
jedna grupka nie w tą stronę. Także porozbijały się ptaki na grupy. Także dziękujemy za uwagę. Jedziemy na gołębniki, może coś tam dogramy. Dziękujemy za uwagę.
My już zdążyliśmy <clears throat> dojechać. Mamy 20 po siódmej.
40 minut.
40 minut. Gołębie już są na miejscu. Zaraz będą siadały. No i mamy kibiców. Przeleci, żeby mi jadł. Powiedział, że ja nic nie robię.
O, Wojtek jest szczęśliwy po dzisiejszym dniu, tak jak i ja. Tu nasza pomoc, uczestnicy. Tak to wygląda.
40 minut leciały gołębie.
40 minut leciały.
40 kilometrów z Pisza.
No, pogoda dopisała, 40, 40, tam parę, dokładnie nie wiem.
No, także zaraz jeszcze coś dogramy, jak będą siadały. O.
Okej, gaś.
Witamy wszystkich serdecznie ponownie. Brakuje nam około 20 gołębi z dzisiejszego treningu. Ja może przejdę, pokażę, jak wyglądają gołębie w gołębnikach po locie. Jak to wygląda. Jesteśmy w jednym z gołębników. Tak wyglądają gołąbki. Po dzisiejszym treningu z Piszu było 40 km. Pokażę kilka w wolierze. Ale trochę się boją może, jak nagrywam. Są naprawdę zdrowe. Dzisiaj przyszły super, także brakuje chyba nawet mniej niż 20. Dokładnie teraz nie wiem, jak one wyglądają. W kolejnej wolierze. O, proszę bardzo. Przejdę może jeszcze do jednego gołębnika. Tutaj na zewnątrz już <clears throat> wychodzę do kolejnego.
O, już jesteśmy teraz akurat w szóstym gołębniku. Widać, że fajnie wyglądają. Taki szpak. Zbliżymy trochę. Może kilka zbliżymy, hodowcy zobaczyli, jak one wyglądają. O, proszę bardzo. Świeci się gołąbek. Zdrowiutki. Kolejne, może troszkę przybliżę. A tutaj jest gołąb z takim, może hodowca pozna, z takim czubkiem na głowie. A nie wiem, czyj to gołąb już uciekł. Tutaj są w wolierce. Także tak to wygląda. Widać, że gołębie w formie. Fajnie dzisiaj wróciły, bardzo zadowoleni jesteśmy z tego lotu, także dziękujemy i życzymy powodzenia.